Chciałabym, żebyśmy zwrócili uwagę na pewne słowa, które są zapisane w Ewangelii w liście do Efezjan, drugi rozdział, jedenaście dwanaście. Pamiętajcie, że wy niegdyś poganie w ciele. Zgadza się? Byliśmy kiedyś poganami w ciele. Byliśmy nieobrzezani, bez Chrystusa, dalece od społeczności izraelskiej, obcy jakimkolwiek przymierzom, bez nadziei, bez Boga na świecie. Tak było. Ale teraz w wersecie trzynastym jest napisane, kiedy, którzy, ci, którzy kiedyś byliście dalecy, staliście się w Chrystusie Jezusie bliscy przez krew Jezusa. I to, co chciałabym podkreślić w tym wersecie, to to, że staliście się bliscy. Jesteśmy sobie bliscy? Jesteśmy sobie bliscy, ale jesteśmy też bliscy. Jesteśmy w pewnej rodzinie, która, do której weszliśmy przez krew Chrystusową, przez krew Jezusa, przez Jego zbawienie. Dziewiętnasty werset. Tak więc już nie jesteście obcymi przychodniami. Nie jesteśmy. To jest powód do ogromnej radości. Jesteśmy współobywatelami świętych i domownikami Boga. Mamy dom. Jesteśmy domownikami Boga, jesteśmy Jego rodziną. I to jest wspaniała wieść dla nas, że należymy do Bożej rodziny. Ale chciałabym przejść dalej, bo Kościół to jest takie właśnie miejsce, jak mówimy często, rodzina, rodzina, jesteśmy rodziną. Ale tu jest napisane w wersecie dwudziestym, że ci domownicy, ci święci, ci, którzy kiedyś byli dalecy, a teraz stali się tak bliscy, zbudowani są na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. I przeczytam od razu werset dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi, na którym cała budowa mocno jest spojona, mocno spojona, rośnie w przybytek święty w Panu, na którym i wy się wespół budujecie na mieszkanie Boże w duchu. I to, co chcę powiedzieć, co jest bardzo ważne i niezbędne dla Kościoła, jest to, że Kościół musi i zawsze jest budowany na Jezusie Chrystusie, który jest kamieniem węgielnym. Nie ma innej opcji. Jezus Chrystus jest kamieniem węgielnym. Jeśli w dzisiejszych czasach ktoś próbuje odejść od tego kamienia i W jakikolwiek inny sposób przedstawić Jezusa Chrystusa, niż jest On przedstawiony w Biblii. Piotr krzyczał, mówił: Jezu, Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. A Jezus mu na to odpowiedział w Ewangelii Mateusza. Na tej skale, na tym objawieniu zbuduję Kościół i bramy piekielne tego Kościoła nie przemogą, nie zatrzymają. To jest potężne objawienie, że Jezus jest kamieniem węgielnym. I oczywiście, jak już jest kamień węgielny, to musi być fundament. I tym fundamentem są apostołowie i prorocy. Apostołowie, którzy dają nam nauki w Biblii, bo przecież każdy list, który mamy w Nowym Testamencie, jest napisany przez ucznia Pana Jezusa i przez apostoła Pana Jezusa. Dzisiaj czytamy, w tej chwili czytamy list Pawła. Nie bez powodu cały Stary Testament jest cieniem rzeczy przyszłych, mówimy, ale Hebrajczyków jeden jeden mówi nam: wielokrotnie i wieloma sposobami przemawiał Bóg dawnymi czasy do ojców przez proroków. I to musicie przyjąć jako aksjomat, że Bóg na wszystkie możliwe sposoby chciał pokazać Izraelowi Jezusa Chrystusa, to, że On jest tym kamieniem żywym, że On jest tym oczekiwanym Mesjaszem, wielokrotnie i na wiele sposobów. I dzisiaj czytamy, że Kościół jest zbudowany na fundamencie apostołów i proroków. Jego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. I widzimy, że On jest budowany na tym fundamencie w budowę, w budowę. Powstaje wielka budowa, przybytek święty w Panu. I oczywiście oprócz tego, że cała budowa mocno jest spojona i ona rośnie, jest werset dwudziesty drugi, który mówi, na którym i wy wespół się budujecie na mieszkanie Boże w duchu. Czyli jest pokazane w tym obrazie, że ty i ja jestem tą częścią tego budynku, częścią tego budynku, który sam się ma budować na mieszkanie Boże w duchu. Więc apostołowie i prorocy podłożyli podwaliny pod budowę budynku, ale to my jesteśmy tymi częściami składowymi, które same mają w duchu uświęcać się na mieszkanie Boże. Także zwracam uwagę na czytanie słowa, na czytanie i wzrastanie w tych fundamentach, które są w Słowie założone. To wszystko, czego naucza Paweł w Słowie Bożym, to wszystko, czego naucza Piotr, Jan czy Jakub, to jest absolutny fundament do naszego życia. Absolutny.
Oczywiście możemy w dzisiejszych czasach korzystać z nauczania ludzi, którzy byli apostołami w poprzednim wieku. Wymienię tylko takie nazwiska jak Kenneth Hagin, Derek Prince czy Lester Sumrall. W dzisiejszych czasach jeszcze żyjący David Pawson. Uczymy się od tych ludzi, bo oni są apostołami, nauczycielami danymi nam, ażebyśmy my mogli budować Kościół. Na czym się jeszcze chcę skupić? Kiedy bierzemy Boże Słowo, to wie, wiemy, że w innych częściach i w innych listach jest opisana, opisany fakt, że Kościół to przybytek święty, ale Kościół to też ciało, rodzina. I między innymi ciało jest opisane w liście do Rzymian w dwunastym rozdziale i w pierwszym Koryntian. Ale takim najbardziej znanym dla nas jest właśnie list do Efezjan, ten fragment z czwartego rozdziału od powiedzmy jedenastego też wersetu, gdzie jest też potwierdzenie, że Bóg ustanowił, Jezus ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami. I jest to zrobione po to, żeby przygotować świętych do dzieła posługiwania. Każdego z nas, każdego z nas. Ale jeszcze zanim przejdę do tego wersetu, chciałam przeczytać z listu Piotra. Z pierwszego listu Piotra dwa cztery. Przystąpcie do Niego, do kamienia żywego. Jest to potwierdzone przez apostoła Piotra, widzicie, że Jezus jest kamieniem żywym, kamieniem węgielnym. Przez ludzi wprawdzie odrzuconego. Wiemy, że ten kamień został odrzucony przez Żydów, lecz przez Boga wybranego i uznany jako kosztowny, wybranego jako kosztowny. I wy sami jako kamienie żywe budujcie się w dom duchowy, w kapłaństwo święte, aby składać duchowe ofiary przyjemne Bogu przez Jezusa Chrystusa. Więc tutaj jesteśmy nazwani kamieniami żywymi, tak? Wcześniej mieszkaniem, tutaj kamieniem, kamieniami żywymi, bo przecież budowla z czegoś musi powstać. Więc my jesteśmy tymi cegiełkami, prawda? I teraz wszystkim apostołom zależało na tym, żeby Kościół rósł, żeby Kościół był, wzrastał, żebyśmy my jako poszczególne jednostki wzrastali w Chrystusie. Kościół jest przygotowany, ma przygotować nas do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary, poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej. Więc jest jednocześnie mowa o tym Kościele makro i jest mowa o tym Kościele, którym, o tej świątyni, którą jesteśmy my sami, że my sami jako jednostki musimy dojść do męskiej doskonałości. Dorośniemy do pełni wymiarów Chrystusowych.
Piętnasty werset przeczytam. Lecz abyśmy byli, będąc szczerymi w miłości, wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową Kościoła. Dowiadujemy się z tego wersetu, że głową Kościoła jest Chrystus. Tam było nazwane żywym tym kamieniem węgielnym. Tu jest Kościół porównany do ciała i jest powiedziane, że Chrystus jest głową Kościoła, ciała. Gdzie w wersecie szesnastym jest napisane, że to ciało jest znowu spojone, związane przez wszystkie wzajemnie zasilające się stawy, według zgodnego z przeznaczeniem działania każdego poszczególnego członka. Rośnie i buduje siebie samo w miłości. Miłość do czegoś zobowiązuje. Miłość to nie jest takie eteryczne słowo, które można rzucić na wiatr. To są, to nie są słowa, to są czyny. Przy zasilających się stawach to jest absolutnie konieczne. I Bogu zależy na tym, żeby Kościół był spojony, żebyśmy byli wzajemnie zasilającymi się stawami, żebyśmy wiedzieli, każdy z nas osobna, do czego jesteśmy przeznaczeni. I żebyśmy wiedząc to, mogli rosnąć i budować się w miłości. Jeśli tylko spojrzycie na kolejny werset, który mówi pięć dwadzieścia siedem, że Jezusowi tak bardzo zależało na tym, aby sobie przysposobić Kościół pełen chwały, bez zmazy lub skazy lub czegoś w tym rodzaju. Ale co my, jako żywe kamienie, możemy zrobić, żeby ten Kościół budować? Czy bez nas można wybudować taki Kościół? Nie. On musi być zbudowany z tych żywych, świętych kamieni, żeby rósł, wzrastał i żeby ten przybytek był święty, bo on się z nas składa. I to są bardzo ważne słowa, że Pan Jezus pragnie, chce, tak jak chce, żeby małżeństwo było jednym ciałem, żeby małżeństwo wzrastało, żeby ludzie w Kościele stawali się jednym organizmem, świętym, niepokalanym. Ale w Filipian dwa piętnaście jest powiedziane już konkretnie do nas, abyście się stali nienagannymi i szczerymi dziećmi Bożymi bez skazy. I to, co dzisiaj też mówiła Dorotka, pośród rodu złego i przewrotnego, w którym świecicie jak światła na świecie. My, jako poszczególne kamienie żywe, mamy być nienaganni. Mamy być szczerymi dziećmi Bożymi, bez skazy, bez skazy, światłami na tym świecie, pośród rodu złego i przewrotnego. Tacy mamy być.
W liście do Kolosan chciałabym <laughs> jeszcze tak wam przeczytać, żeby to utwierdzić. Kolejny list zaraz za tym. A więc od dwunastego wersetu jest napisane w Kolosanach trzeci rozdział. Przeto obleczcie się jako wybrani Boży, święci i umiłowani, w serdeczne współczucie. Może dzisiaj komuś jest to serdeczne współczucie potrzebne. W dobroć, w pokorę. Może trzeba się przed kimś uniżyć. W łagodność, cierpliwość, znosząc jedni drugich i przebaczając sobie nawzajem. To słowo znosząc to jest takie słowo, że, które chyba pokazuje, że nie zawsze jest to łatwe. A więc jedni drugich dobrze traktujcie, przebaczając sobie nawzajem. Jeśli kto ma powód do skargi przeciwko komu, komuś, to przebaczajcie, wyjaśniajcie. Jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. Paweł miał dokład, dokładnie wiedział, co to znaczy przebaczenie, bo miał wiele rzeczy na sumieniu, zabijał chrześcijan, walczył z nimi. Był wrogiem Chrystusa, więc dobrze wiedział, co to znaczy przebaczenie. Jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. A ponad to wszystko przyobleczcie się w miłość, czyli jest mowa o tym spoiwie, o tej, która jest spójnią doskonałości. Miłość, która jest spójnią doskonałości. A w sercach waszych niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też powołani jesteście w jednym ciele. Znowu jest powiedziane o jednym ciele. My jako jednostki w jednym ciele wiemy, co mamy czynić, jak żyć, jako te odrębne jednostki indywidualne, różnorodne, kamienie żywe w tym budynku. I jako te wzajemnie zasilające się stawy w ciele. Jest wskazówka, żeby Słowo Chrystusowe mieszkało w nas obficie. We wszelkiej mądrości nauczajcie, napominajcie jedni drugich przez psalmy, hymny, pieśni duchowne, wdzięcznie śpiewając Bogu w sercach swoich czy waszych. I wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub w uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu. Tak jest wzór, którego się powinniśmy trzymać. Nie ma innego. Nie ma innego. Żywe kamienie muszą czerpać ze słowa i się takimi osobami stawać, jak tu jest napisane w słowie, żeby ten budynek, to ciało wzrastało, rosło, żeby to ciało dobrze funkcjonowało. Ale żeby to wszystko nie było takie, wiecie co, oderwane od rzeczywistości. Bo my oczywiście jako domownicy wiary często sobie pomagamy, wiemy, do kogo zadzwonić, żeby ktoś nam zmniejszył sukienkę, a wiemy, do kogo zadzwonić, żeby ktoś nam pomógł wsypywać węgiel, a, albo kto by nam pomógł w przeprowadzce. Więc jesteśmy w jakiejś tam mierze tymi wzajemnie zasilającymi się stawami. Znamy się, pomagamy sobie.
I, i to trzeba czynić. Ale takim y, fragmentem, którym chciałabym zakończyć ten mój dzisiaj przydługawy być może wywód, to jest fragment, który właśnie jest w liście do Kolosan, który pewnie rzadko jest czytany, bo to są pozdrowienia osobiste Pawła. Werset siódmy, cztery, siedem. I czytam, i przeczytamy do końca. Wszystko, co mnie dotyczy, opowie wam Tychikus. Wiecie, kto to Tychikus? Ja nie wiem. Pawła znam, ale Tychikusa nie. Co Paweł o nim pisze? Brat umiłowany i wierny sługa i współsługa w Panu, którego posłałem do was po to, abyście się dowiedzieli, co się z nami dzieje i aby pocieszył wasze serca. Przecież Paweł był w więzieniu, więc ludzie, którzy byli nowonarodzonymi chrześcijanami, musieli być pocieszeni, że wszystko jest dobrze, że nic się nie dzieje. Posyłam go z Onezymem, wiernym i umiłowanym bratem. O tym Onezymie możecie oczywiście poczytać w liście do, Fil- do Filemona, który pochodzi spośród was. Oni was powiadomią o wszystkim, co się tutaj dzieje, w tym miejscu, gdzie ja się znajduję. Pozdrawia was oczywiście Arystrach, Arystarch, współwięzień mój, i Marek, siostrzeniec Barnaby, o którym otrzymaliście polecenie, abyście go przyjęli, jeśli do was przyjdzie. Podoba mi się to sformułowanie, otrzymaliście polecenie, abyście go przyjęli, jeśli do was przyjdzie. I Jezus, zwany Justem. Oni są jedynymi Żydami, którzy są współpracownikami moimi dla sprawy Królestwa Bożego. Oni stali się dla mnie pociechą. Paweł potrzebował pociechy i na szczęście ci nawróceni Żydzi byli dla niego pociechą i byli jego współpracownikami dla sprawy Królestwa Bożego, czyli Kościoła, prawda? Pozdrawia was, was Epafras, który pochodzi spośród was, sługa Chrystusa Jezusa, który nieustannie toczy za was bój w modlitwach, abyście byli doskonali i trwali we wszystkim, co jest wolą Bożą. Czyli był wśród nich ktoś, kto się cały czas modlił, kto się cały czas wstawiał, kto toczył bój w modlitwach, aby inni, którzy może tak nie walczą, byli doskonali i trwali we wszystkim, co jest wolą Bożą. Wystawiam mu bowiem świadectwo, że ponosi wielki trud za was, za tych, którzy są w Laodycei i w Hierapolis. I oczywiście dalej pozdrawia was też Łukasz, lekarz umiłowany, i Demo, Demas. Pozdrówcie braci w Laodycei i Nymfasa i zbór, który jest w jego domu. Gdy ten list będzie u was odczytany, to postarajcie się, postarajcie się, znajdźcie kogoś, aby tego, ten, ten, ten list wysłać, aby on został odczytany także w zborze Laodycejczyków. A ten, który wysłany został do Laodycei, wy również przeczytajcie. Powiedzcie też Archipowi, bacz, abyś wypełnił posługiwanie, które otrzymałeś w Panu.
Pozdrowienie moją Pawła ręką. Pamiętajcie o więzach moich, czyli módlcie się, nie zapominajcie, wstawiajcie się. Łaska niech będzie z wami. Amen. I ten fragment jest dla mnie niesamowity, bo on mówi mi o tym, co jest opisane w liście do Efezjan, że to byli ludzie w służbie, w służbie, konkretnie w służbie, w pracy dla Pana Boga, dla rozszerzania się Bożego Królestwa. Nie skupiali się, pewnie mieli potrzeby takie ludzkie, zwykłe, ale to byli ludzie spojeni. Oni byli dla siebie wzajemnie takimi zasilającymi się stawami. Oni wiedzieli, jakie jest ich powołanie, jakie jest ich przeznaczenie, jaki jest ich cel, co który z nich ma robić w tym, w tej służbie dla Pana Boga. I to chciałabym wam tak dzisiaj zostawić, taki obraz tego, tych pozdrowień osobistych Pawła, żebyśmy też w taki sposób na to spojrzeli, że Kościół w służbie jest, w zasilającym, jest zasilającymi się stawami. Kiedy my wzajemnie się o siebie troszczymy, modlimy, yy, patrzymy, jakie są potrzeby w tym Kościele, co trzeba w nim zrobić, żeby ktoś, kto przyjdzie tutaj pierwszy raz, został właściwie zadbany, właściwie nauczany, żeby miał właściwe miejsce, żeby budowla Boża, czy Kościół lokalny, czy Królostwo Boże rosło, to my jako poszczególne osoby musimy znaleźć się w odpowiednim miejscu i budować swoje życie w Duchu Świętym w taki sposób, jak Biblia nam, jak Biblia nam to wskazuje. Amen.